Dzień dobry. Dzisiaj wracamy do tematu, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Szatan naszych czasów. Tak, to prawda, wiem, że szatan istnieje. Ja jednak wiem tylko dlatego, że Jezus o tym wiedział. Tak naprawdę wielu ludzi wpada w sidła szatańskie. Pomyśl nad tym chwilę. Badania pokazują, że ponad pięćdziesiąt procent mężczyzn krajów zachodnich jest uzależnionych od pornografii. Jak myślisz, skąd się to wzięło? Tak wielu ludzi zmaga się z tym czy z tamtym problemem i zastanawiają się, jak możemy z tym skończyć. Wiedz, że jest możliwość, aby zwyciężyć, a to dlatego, że wojna już jest wygrana. Zamiast angażować się w walkę wręcz z wrogiem, którego i tak nie będziesz w stanie pokonać, mam dla ciebie lepsze wyjście. Jakuba rozdział czwarty, werset siódmy mówi: poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Innymi słowy, po prostu zmień obóz. Zwyczajnie ustaw się w samym środku zwycięskiej drużyny i z tego miejsca zacznij przeciwstawiać się diabłu. A potem patrz, jak ucieka. Jeśli właśnie zmagasz się z diabłem, oto moja sugestia. Spróbuj tej strategii i zobacz, że ona naprawdę działa. Powodzenia!